Cześć, witam was serdecznie w odcinku, w którym wam pokażę grę Hugo Troll Craft, wytłumaczę, na czym polega. Pierwsze się nam taka ikona polega, wybieramy sobie język, kraj. Ja oczywiście niemiecki, chociaż jestem Polakiem, ale dobra, nie ma polskiego. Dajemy niebieskie. Yy, speedem ten, tu jest ten, yy, tak się wychodzi. Potem tutaj się kupuje wózki. Yy, tutaj się takie różne rzeczy daje. Chociaż nie wiem, na którym się to przyciska. Spilen. No i oczywiście wam się wyjaśni inny tor, jak będziecie zaczynać. No. No i ten koleś nam coś takiego mówi. No i sobie jedziemy. Na G schylamy się. Na G w jedną, na H w drugą. Uciekamy w, pod pociągi. No i o tym polega ta gra. O, tutaj możemy podskoczyć, podskoczyć, podskoczyć. A, no i zginąłem. No do zobaczenia w następnej.